Wydawnictwo Albatros Andrzej Kuryłowicz przedstawia Stephen King, Cztery pory roku, Lato zepsucia, Zdolny uczeń. Z angielskiego przełożył Zbigniew Królicki. Czyta Zbigniew Zapasiewicz. Kiedy tak pedałował po willowej podmiejskiej ulicy na swoim rowerze marki Schwinn z 26-calowymi kołami oraz wyścigową kierownicą, wyglądał jak typowy amerykański nastolatek. Todd Bowden, lat 13, 5,5 stopy wzrostu i 140 funtów żywej wagi, o włosach barwy dojrzałej pszenicy, białych zębach i skórze pokrytej świeżą opalenizną, niepoznaczoną jeszcze pierwszymi śladami trądziku. Uśmiechał się beztrosko, pedałując w smugach słońca i cienia niedaleko swojego domu. Wyglądał jak chłopiec, który rozwozi gazety i prawdę mówiąc robił to. Kolportował w Santo Donato Clarion. Ponadto zajmował się sprzedażą kartek z życzeniami, takich, na których umieszczono wasze nazwisko, na przykład Jack i Mary Barker, Donny Sally albo Marchisonowie. Wyglądał na chłopca, który gwiżdże przy pracy i często to robił, a gwizdał bardzo ładnie. Jego ojciec był inżynierem architektem i zarabiał 40 tysięcy dolarów rocznie. Matka ukończyła z wyróżnieniem romanistykę i poznała ojca Todda, kiedy rozpaczliwie potrzebował korepetytorki. W wolnych chwilach zajmowała się maszynopisaniem. Przechowywała w teczce wszystkie świadectwa szkolne Todda. Jej ulubionym było świadectwo z czwartej klasy, na którym pani Upshaw dopisała: Todd jest niezwykle zdolnym uczniem. I był nim. Same szóstki i piątki od góry do dołu. Gdyby miał lepsze wyniki, na przykład same szóstki, jego przyjaciele mogliby go uznać za dziwaka. Teraz zatrzymał się przed numerem 963 przy Claremont Street i zsiadł z roweru. Był to niewielki, biało otynkowany bungalow z zielonymi okiennicami, belkowaniem, ukryty wśród zieleni. Od frontu otaczał go starannie utrzymany żywopłot. Todd odgarnął opadające na oczy jasne włosy i poprowadził Schwinna wybetonowanym podjazdem do schodów. Wciąż uśmiechał się beztrosko, jak przystało na wakacje. Oparł rower, a potem podniósł złożoną gazetę z ostatniego schodka. Nie był to Clarion, lecz Times, wydanie z Los Angeles. Wsunął go pod pachę i wszedł na schody. Wejścia do bungalowu broniły solidne drewniane drzwi bez okienka za siatką przeciw owadom.
Na futrynie z prawej strony znajdował się przycisk dzwonka, a pod nim dwie tabliczki, obie starannie przykręcone do drewna i pokryte plastykiem chroniącym je przed pożółknięciem i zamoczeniem. Niemiecka dokładność, pomyślał Todd i uśmiechnął się jeszcze szerzej. To była dorosła myśl, ale zawsze gratulował sobie w duchu, kiedy przyszło mu do głowy coś takiego. Górna tabliczka głosiła Arthur Denker. Dolna informowała żadnych kwestorów, ajentów i domokrążców. Wciąż uśmiechając się, Todd nacisnął przycisk dzwonka.